Ze względu na nasze ograniczenia poznawcze chcemy, żeby opis obecności Pana Boga był taki bardzo jasny, bardzo klarowny, bardzo przejrzysty, przemawiający do naszego serca. A więc dzisiaj Księga właśnie to robi. Mówi o tym, że kiedy Pan Bóg pokona zło, to Jego obecność spocznie na Syjonie, na górze Syjon i od tego momentu Jego obecność będzie taką osłoną i takim namiotem, taką przestrzenią bezpieczeństwa, w której każdy z nas może się odnaleźć. To bardzo ważne, bo czasami myślimy, że ta obecność Pana Boga jest dawkowana. Obecność Pana Boga jest zawsze, Jego miłość jest zawsze, zawsze Jego, zawsze znajdujemy się w Jego otwartych ramionach, tylko bardzo często nie dostrzegamy tego, bardzo często wydaje nam się, że żyjemy na dzikim stepie, gdzie jedynym sposobem przetrwania jest walka albo ucieczka. My chcemy, żeby miłość Boża przemawiała do naszych serc i zdajemy sobie sprawę, że Pan Bóg jest osłoną i naszym namiotem.